Widzowie, jest to... Gramy Marcelkiem, siema.
Siema.
E, przegracie, to wyślę wam jakieś emotkę. Jest zestaw Galaxy, pakiet Galaxy, dokładnie. A tu z pieczonymi piankami. Więc no. E, jesteście? Halo, Marcelek? Marcelek. Dobra, nie odzywają się. Więc widzowie, czekamy, aż dużo osób się zabierze. Marcelek, halo. Solo hype, solo hype.
Ale nie chciałem, żeby przychodził.
Dobra. Weź go wywal tego Vapora Saluto. Więc czekamy na ludzi, nie? Czekaj.
Myślisz, że ktoś dołączy?
Eee, daj publiczną. To dołączą.
A, faktycznie.
Dobra, widzowie, no jest nas tylko dwóch.
Gdzie ty masz tylko live?
Na YouTubie.
Ej, jak ty się nazywasz?
Young Holka. Kupa psa. Dobra, znalazłeś jakichś ludzi? Kupa. O! Pomnik dziesięć. Siema. Jest do zgarnienia bardzo dużo fałdolca, a dokładnie pakiet Galaxy. Za top model. Bierzesz udział?
Tak.
Dobra. Dobra, yy, ja mam live'a na YouTubie, jak coś możesz pozdrowić widzów.
Pozdrawiam.
Yy, lecimy.
Jak twój kanał się nazywa?
Young Holka. Wejdziesz we mnie prof, profil i mam nazwę na yy, Epiku. O kurde, on jest dobry. Marcelek, masz przeciwnika.
Czemu?
Bo zobacz, jakie skiny.
O kurde.
Albo nie, ja wiem.
On po prostu musi przejść.
Osoby, które mnie znają, mają łatwiej, bo... O kur...
Ja pierdolę, no to... A ja, a ja też mam fajnego kolegę, tyle że on się pojawił w sklepie kilka razy, ale kupiłem go od razu.
Ej, ogólnie dwudziestego drugiego kwietnia był ten Travis w sklepie, czy nie było?
Ym, go, on był wtedy, kiedy był tylko jego koncert i tyle.
O, jedna osoba! Siemano! Zbieramy ludzi.
To ja.
A, siema. <laughs> Yy, dobra. Fałszywy alarm, zbieram.
O, dobra. Może tego lepiej niż to.
Jezu, on jest nienormalny! No to ja już przegrałem, do widzenia.
Mam, mam kolegę, który ma lepsze skiny.
Ja mam lepszego tatę.
Dobra. Proszę wyciszyć live'y, bo to będzie przeszkadzało.
Zobaczę, czy Mezmer do czegoś pasuje. Może, nie wiem.
Ej, zobacz, co on ma jeszcze.
Co on ma? Jezu, Mercerka. No normalne.
Chłopcy ma... Ja pierdziu. Dobra.
Dobra, on to już wygra, już nie musimy robić top modela.
Dobra, chłopie. Masz bardzo dużo szans na wygraną, ale ja muszę... Musisz mieć bardzo... Masz tu bardzo trudnego przeciwnika.
Hmm. No chyba najłatwiejszego.
Siemano, Kubik. Jest top model, bierzesz udział?
Siema. No mogę.
Bo jeszcze wiem, kogo mogę wybrać.
To ubierz się jakoś ładnie.
To skąd?
A co oceniacie?
Ej, to
Ła, pierdziele, ile on ma skinów.
Powiedzieć ci, ile mam kilo?
No.
osiemdziesiąt osiem.
No to żeś poleciał.
Ej, ale jak e, ten... Y, Jezu.
A z plecaczkami?
Ale kupionych?
Oceniacie. Co
Ale kupionych czy razem z karnetem?
Jeszcze raz?
Kupionych czy razem z karnetem?
oceniacie?
Albo nie, dobra, zrobię kombo. Nie, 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 nie.
I want zero. Nie wiem jak...
A jaka kategoria?
E, nie wiem, bez kategorii, ale może być... No, po prostu może być. Bez kategorii.
Dobra, gotowo.
Ale wszystko oceniacie.
Mhm. Von Diesel, y, ile masz razem z karnetami skinów?
Yy, osiemdziesiąt osiem.
Aha. A jeszcze nie zaczynamy, bo zbieramy ludzi. Bo za łatwo będzie wygrać.
A o co gramy?
O pakiet Galaxy.
Dobra. Ja to wygrałem i ja tu biorę tego skina, ale ja wiem, że on już jest trochę upośledzony, dlatego go nie biorę.
Ej, a mam do was pytanie, a czy graffiti to ma być jakaś historyjka, czy po prostu dopasowane?
Do, no, historyjka dopasowane to jest jeden ciul.
A no to ja wezmę dopasowane.
Dobra, muszę znaleźć jakiś nowy pakiet fajny.
A kto funduje ten pakiet Galaxy?
Ja.
A jaki masz? ToXiC_HoLkA?
Tak.
Toxic Szczotka, wiesz?
Uuu. Aha. Czyli mam ludzi pozapraszać?
Mhm.
Dobra, no to zapraszam, nie wiem. To ja losowo zapraszam jakby co. Już dużo osób. Ej, to daj na publiczną ekipę.
Ej, a wiecie, że ja...
A jest publiczna.
Wiecie, że nie mogę dać tego? E, graffiti nie mogę znaleźć w mojej szafce?
Dobra.
Ja tu pełno osób zapraszam.
Ja pierdolę.
Dobra, zaprosiłem każdego, kto jest online.
O.
Tak, ktoś dołączył.
Kapiuszyszka jest ogólnie top model. A, dobra.
Dobra, dawajcie gramy sami tego top modela w goto.
Jezu, nie, ja nie mogę tak, bo za, za łatwo będzie wygrać.
I no dawaj.
Niezbyt, nie, ja się na to nie godzę, bo za łatwo będzie wygrać.
O, to trzeba te... No chłopie. No. Dobra, to ja się wyciszam, mam ready, jak będę to powiem. Bo sobie idę oglądać.
Dobra. Ale mam ogólnie ciul ciężkich przeciwników dla was, którzy są offline. Czekajcie. Widzowie, na razie wam wyłączyłem kamerkę. Dobra, nikt nie jest online z tych... O!
I masz kanał na YouTubie.
Von Diesel. Young Holka. Możesz wbić, dać suba i będzie gites.
Jon Holka.
Tak. Dokładnie tak.
Dobra. To jest mój finałowy skin i tylko.
I teraz masz live'a. No rzeczywiście. Dobra, jestem na live'ie.
Finałowy skin.
Jestem na tym koncie. Jakby co, to jestem na, ta na takim koncie z napisem. Tu się nazywam Rafał Szym, bo ja mam dużo multikont. Coś ci napiszę. Bo ja mam dużo multikont. Zapomniałem się przelogować.
O, ogólnie
I daj mi moda.
e, nie daję modu, moderatorów z tego powodu, że dużo osób pisze głupstwa. Oliwier, jest top, jest top model o ogólnie cały pakiet Galaxy. Chce, wpiszesz się na to? Proszę włączyć TikToki, bo to zagłusza. Ej, Karma, jest top model. Yy, chcesz wziąć udział?
Ja nie mam żadnych skinów poza Wibą i Balenkiem.
Hej, suczki. Da, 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 da. Ej, dobra, weźcie Watura Saluta, wywalcie, bo on jest awkiem. Dobra, zapraszajcie ludzi, bo jest bardzo mało. I na razie jeszcze...
Kurde, no nie wytrzymam zaraz.
Czemu ludzie tak odsunęli się od Fortnite'a?
Nie wiem. Mary Achlopców.
A jak coś tam, ja gram dopiero ten.
O!
Dwa miesiące temu grę i mam...
Erik, nie wychodź! Spoko, spoko. Erik, jak coś nie opuszczaj. Jest top model o pakiet Galaxy. Bierzesz udział?
Chopie, on jest z Niemiec.
A.
Ty debilu.
Weź go.
No ale skąd będę mógł to wiedzieć, no.
Oski, jest top model, bierzesz udział?
Wiem, kurwa, mam skina.
Oski, jest top model, bierzesz udział? Od pakiet Galaxy.
Jak coś, tylko ten, dziesięć skinów.
Dobra.
Szansę pewnie.
Co?
Dajcie na mnie.
Jest, jest o pakiet Galaxy, więc no.
Ja mam pytanie. Za ile minut startujemy?
Dopóki nie będzie osób dużo, to nie startujemy, nie?
Dobra, to...
Ubierzcie się ładnie jakoś.
Dobra, idę na Z W.
Ja też mam ze dwóch na chwilowe takie. A.
Musiała gramy y, tego, top modela.
Pusia, gramy top model o, o pakiet Galaxy. Grasz?
Koncie.
Udział.
Chcesz wziąć udział? Pusia? Weźcie, wyłączcie te TikToki, bo, bo wyrzucę. Dobra, czekaj, zobaczę kto to. Dobra, dobra, zaczynamy. Ubierzcie się jakoś ładnie i zaczynamy. Weźcie, wyłączcie te TikToki. O, dobra.
Chłopcą skina.
Vapore a saluto jakoś. Ubierz się ładnie, jest top model. Dobra, gramy. Dobra, wyłączcie te TikToki albo macie kika. Czekaj, zobaczę tylko kto to. Ej, Bondezil, wyłącz te TikToki.
Dobra.
Gramy. Gotowość. Jest dużo osób.
Ja to przegram, no niestety.
A też to przegram.
I, ej, Bondezil, tam są szafki. Ubierzcie się bardzo... Dobra. Jednak nie zaczynamy, bo jest za mało osób jeszcze.
No ja pierdolę.
Bo jakiś...
Kika kaki.
Jakiś zjeb musiał opuścić oczywiście, nie? Ja mam bardzo dużo znajomych, tylko że oni nie dołączają. Chuj wie czemu.
Eee, bo to jest Gango Rodrigueza.
Kurwa, no dołączcie coś. Czekaj. Zapraszajcie ludzi, a nie, że tylko ja zapraszam.
W końcu!
Adix jest e, top model, bierzesz udział?
Proszę! Dzięki!
Jest, dobra, gramy, zaczynamy.
Jesteś najlepszy.
O, czekaj, czekaj, czekaj. Wyłączcie te TikToki, kurwa, bo was kiknę.
Jezu, kto ogląda TikToka? Czarny debil.
Adam, my naprawdę będziemy grać top model.
Tak, o pakiet Galaxy.
O pakiet Galaxy.
O jajko, kota.
Dobra, wyciszaj, wycisz, wyci... O pakiet Galaxy, kurwa, głuchy! Bo już nie wiem...
A cholerce, cukierki.
Nie wiem, ile razy mam się powtarzać. Tak, pakiet Galaxy. O!
Ta.
Jest top model o pakiet Galaxy.
Pakiet Galaxy.
Bierzecie, bierzecie udział o panią Galaxy, cały pakiet. Bierzecie udział?
A jaki, a jaka kategoria?
Nie ma kategorii.
Kategorii.
Tylko w sumie możecie jakieś, jakiś rap...
No kurde, są słodkie, kurde.
W sumie ja wam radzę ubrać jakieś słodkie albo jak skiny, albo jakichś raperów, więc no.
Co? Jak jakiś raper?
Tak wam radzę. Ale może być słodkie, mogą być słodkie.
Dlatego mówię, że tam.
Dobra, wywal tego Van Diesela.
Terminator leci już matkę.
Nie.
Coś, co tam Holka będzie szafka?
Ja pieprz, no.
Tak.
Dawajcie gotowość.
Nam się przerwało, no.
Dobrać. Muszę graffiti dobrać.
A tam są szafki, czy wy nie rozumiecie tego?
Dobra, gramy. No, tam są szafki, nie ubierajcie się, no. Tam są szafki.
A. Te wyciszam jakąś toksika, nie wiem, jakiegoś Hubert Mat, nie wiem, jakiegoś...
Ale on prowadzi top modela. ToXiC_HoLkA.
Go. Yy...
I czemu miałbyś go wyciszać? To nie on ogląda tych TikToków.
Ej, no weźcie, nie rozpoczynajcie jeszcze. Please, nie rozpoczynajcie.
Tu każdego TikTok leci.
Ale to nie ja oglądam te TikToki, ja pierdziu.
Nie rozpoczynajcie, gdzie są szafki?
Tu są szafki i kto rozpocznie, kto rozpocznie ma małego.
Tyłu za tobą, ty. Nie wiem, od Eweli.
Jestem królem internetu.
Rozpocząć.
No co?
Ej, niech ktoś rozpocznie.
Czy mamy?
Eee, ogólnie e, Marcelek, chodź na kanał gry na chwilę.
Nie, czemu? Nie idź. Ja mam sześćdziesiąt. Ja pierdolę. Dobra, to ja ci się
Holka co?
Eee, dobra, przebierzcie się, bo ja widzę, że tu tragedia jest.
Jak będziesz jechał, to weź okulary. Znaczy, Boże,
Dobra, gdzie są, gdzie są bronie? Wie ktoś? Marcelek, wiesz, gdzie są bronie?
Chyba. To jest grę? No.
Marcelek, wiesz gdzie są bronie może?
Co, co? No tu...
No ej! No to jest scam!
Gdzie? Gdzie?
To, to jest, to jest secret, dosłownie, który ma X. Ale nie może to być coś takiego.
E, gdzie? No weź mnie słuchacie w ogóle, bo zaraz koniec top modela i nic nie będzie wygrane.
Tam, tu mnie tepło.
Gdzie są, gdzie są jakieś ten, bronie? Dobra, dobra, bywa, nie koniec top modela, nic nie wygrywacie. Nara.
No bez dzieckiem. I tyle.
Ja pierdolę. Jo, kurwa powiedział to.
Kogo?
Dobra, macie ostatnią szansę, nie? Ale ogarnijcie dupy i załóżcie jakieś lepsze skiny, a nie, żeby w ogóle nic dopasone, do, dopasowanego nie macie.
No bo co to ci mogę...
Dobra, bywaj tego Oliwiera, bo jest jakiś wykrętem. I ma głos jakby spod, spod, spod kombajna wyszedł. Ej, Marcelek, daj mi...
Mówi to chłop, który nie ogarnia życia.
Dobra. Dobra, kto wie gdzie...
Już go to dajemy?
Tak, dajemy go to. I kto wie gdzie są y, bronie, od razu mi mówi.
Rafa miał ten y, live'a i raczej nie, robi top modela na tej mapie, więc on wie tylko.
Ale ja mam ziomków, którzy też wiedzą, ale...
Sprawdzić te. No ja nie wiem, ale wiem, wiem, że Rafa to nagrywał, ale nie wiem, gdzie to jest.
Ja wiem, gdzie są.
No to powiedz mi.
Tylko... Znaczy no, czekaj jeszcze chyba minutę.
Dobra, teraz nie rozpoczynajcie. Ja wam podpowiem. Ty... No bo za... No bo czekajcie. Dobra, ja rozpocznę.
Począć.
Olka, rozpocznij.
Tak, czekajcie już. Co jest?
No rozpocznij.
Weźcie ktoś, rozpocznijcie, no bo ja, mi się coś stało z ustawieniami.
Rozpocznę to.
Weźcie ktoś to rozpocznij. Bo ja nie mogę.
Nie da się. Musimy chyba czekać.
trzydzieści siedem minut tylko.
Ja pierdolę.
Jest przy i Ewela YouTube, nie?
Dobra, teraz wam podpowiem.
I jak klikasz potwierdź, to
Ty zmień w ogóle plecak. Ty... Dobra, ty masz dobrze.
ej, bo plecak jeszcze trzeba wziąć, dobra.
Plecak.
A co ty sobie myślisz, że...
Plecak, kilof, taniec, graffiti i emotka rzucana.
Że co?
Ty w ogóle wszystko zmień, bo ty nie wiem, co ty w ogóle zrobiłeś.
Dobra, ej, dać, dać jeszcze chwilę na nutkę, dać jeszcze chwilę na nutkę. Holka, dasz
Chłop, ty w ogóle... Tak, wam dam, dam. Macie się ubrać dobrze.
No jakieś pięć minut jeszcze.
A... Banan, lepiej weź kilof jako banana, pamiętaj.
Czekaj.
Jezu, kurwa, nie mogę nic zrobić, ja nie będę mógł nawet opuścić.
I gra mi się zbugowała.
Mi też. No.
Bo ja stoję przed budką, a mi pokazuje, że wszedłem ten, wszedłem ten.
Słuchajcie.
O, dobra, jest.
Dobra, kto wie, gdzie są bronie, od razu mi mówi.
Tak, po, przychodzę później. Miesiąc.
Ścina cię jak coś. Czekajcie, zakończę live'a, bo to jest po prostu żenada.